Się zmienimy później, no bo boty nie mogą być potworem chyba.
Spoko. Spoko. No i siemano wszystkim z tej strony Shaggy, a dzisiaj jest ze mną?
Quennter, jak coś to linki do Tube Gamesa będziecie mieć u Shaggy'ego w opisie.
<laughs> Hahaha, ale się zareklamował. To też zareklamuję portal, na którym umieszczam swoje gry, hehe, ale fajnie umieszczam swoje gry. Na tym portalku, fajnie, jakby co, to zaglądnijcie, jak będzie wam się chciało, jak wam się nie będzie chciało, to też zaglądnijcie, bo tam umieszczam swoje filmy też. I nie tylko...
<laughs> Zwiesiłem się.
No widzę, że się zwiesiłeś, a ja cię będę napierdzielał. I gramy w Counter-Strike'a Nexon Zombies. A czemu w to gramy? Bo po prostu mi się ta gra podoba. Jest w niej tak od najebania trybów, że teraz właśnie sobie piorę. Widzicie tego wielkiego brzydala? To jest właśnie Quennter, dziadziuś.
A to ty jesteś w budynku.
Tak, i właśnie ta brzydka forma, troszkę przypominająca aliena na prochach. Właśnie tutaj nas strzela, o chuj. <laughs> Zasada 3, a nie da 3, pamiętajcie. Ale jesteś brzydki. O kurde. <laughs>
A ten.
Ale cię w dupę ładuję. Cześć.
Ja jak tu mogę użyć swojej super specjalizacji?
Masz tam te przyciski.
Serio?
No, 1, 2, 3.
Ty wyjść nie mogę.
Gdzie ty, eunuchu, polazłeś, bo ja ci chcę pieprzyć. No, Quennter, szybko, bo stoję ci wpierdolić. Dobra, dobra, Quennter, idę ci wpierdolić.
What the fuck, jakieś salto.
I napierdzielać Quentera, kurwa. Ale ja cię biję, ale ja cię biję, jesteś Godzillą, jesteś Godzillą! O kurwa. O w dupę, zżygał się na mnie, fe.
Ha, widzisz?
Stary. Aż się na mnie zżygał. Czuję się zżygany, o kurde. Ja ci pierdzielę, ty napierdalasz fikołki.
What the... Co to było?
Ty jedynkę wcisnąłeś?
No.
O chuj, o chuj, o chuj, o chuj, kurwa. A, spierdalać.
No to ty byłeś znowu.
No jak to, panie, jak to? O kurczę, my gramy z botami.
Co to było?
Ale ty napierdalasz fikołki. Kurczę, jak sen...
No klikam, klikam, co popadnie.
Wyglądasz jak ksenomorf z tego, z Aliena. Ostatnio sobie wypełniałem taką ankietę na takim jednym serwisie internetowym. Właśnie wyszłoby mi, jakim tam potworem by był, to mi wyskoczyło, że ksenomorfem. <laughs> Ksenomorf. O, ty są apteczki, ty. Naciśnij E, aby... O, okej. A to tylko dla ciebie jest chyba, do gówno.
Nie, ja nie mogę użyć apteczek.
A, no to dla mnie.
Ja się nie mogę leczyć.
Jebać!
O kurde, ale tam jakiś ty gówno odpierdziela, stary. Jebać, jebać.
Potrzebujesz... Co? Czego ja potrzebuję?
Czego ty potrzebujesz? Wpierdolu porządnego. O, o. Ale cię w dupę ładuję. Hehe, chodź tu. O kurwa. Łap granata! A. <laughs> Miałem ci załadować granat w dupsko, ale mi nie wyszło.
Fajne.
Quennter popatrzcie, tylko dzisiaj. Quennter napierdala fikołki.
Nie no.
Tak, popatrzcie, wielki admin Tube Gamesa żyga, tak się napierdzielił, że żyga. On się gorzej się nawalił jak ja wtedy na Drunk Play, ale cię po jajach bije. Stary, ale cię... O kurwa. <laughs> Amunicji nie miałem.
Chodź.
Ale biłem ci po...
Jeżeli chcecie ze mną zagrać, to piszcie.
Tak, jak chcecie zagrać z Quenterem i chcecie skopać, i chcecie...
A nie tak jak Shaggy, a nie tak jak Shaggy chciał ze mną wczoraj zagrać i powiedział, a jednak nie.
Nie, bo wczoraj się nie mogłem już wydobyć, naprawdę. Mieliśmy grać w Cry of Fear, ale w Cry of Fear normalnie coś odjebało. Nie wiem co. Dlatego wiecie, dlatego gramy w Nexona Zombies, ale ja się ogólnie dobrze bawię, bo mogę Quenterowi dupę skopać.
Ja też się fajnie bawię.
A Quenter robi hop, hop, tralala, o w dupę. <laughs> Ale cię w dupę kopnąłem. No i gdzieś tu uciekł. O, jesteś najduchu.
A to ty tam jesteś, widzę cię.
A widzisz, ja się tutaj wiesz, tak skuliłem, dlaczego nie wiem, żeby twoje mackowate ciało nie tyknęło. O, ale się zżygał, stary. Jesteś mistrzem w żyganiu na odległość. Twoja wątroba ci za to podziękuję. Mariusz, no nie plącz się tutaj, no.
<laughs> Żygam na odległość.
<laughs> Panie Żygmuncie? Żygmunt roku. Mr. Quennter. Widzicie, moi drodzy państwo? Tak właśnie żyga Quennter. Quennter, Żygmunt.
No chodź tu, bananie.
O kurde, na budynek narzygałeś? Ej, świnio. Ty wiesz, że nieładnie tak żygać u kogoś na dół? Gdzie ty jesteś za żygańcu? O, tam widzę twoje żygi, ale nie widzę ciebie. A, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. A cię uderzy w ten. A kurwa, nie wyszło. O, a ja się na dół spierdoliłem. Gdzie ty jesteś za żygańcu?
No. Edward. O kurwa.
<laughs>
Ty,
Co? Serio?
zażygałeś mnie jakimś tym żygającym, ten żrącym jakimś żygiem.
Serio zabiję was?
A on ten się jeden bot potyka i tak. O kurwa, narzygałeś obok mnie.
Ja.
<laughs> Koło mnie te twoje śmierdzące hardy leciały.
O ty!
Ha, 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 zmieniam się w zombie. I teraz zobaczycie tryb zombie. Teraz ja będę zły. Ja, magilla goryl, makumba, makumba. I co ty mi tu ziomuś? Jakiegoś bota zajebałem. Jestem zły, jestem zły, jestem zły. Jestem tak kurde zły. Popatrz, jestem brutal. Ty bocie jeba. O kurwa. A to żem se wszedł.
Co nie możesz wyjść? Znowu.
Ja wyjdę jak porządny człowiek po schodach. O kurde, ale ty masz farta, ale ty masz farta, ale ty masz farta, stary. Magiczna moc. Zajebałem bota. O ty kurczę, a jest tam do ciebie, a ty gdzie, a ty żyć, a to nie, to jest ten. Umrzyjcie, potrzebujesz wytrzymałości. No kurde, zamiast jakieś boty rozwalam zamiast ciebie. Trzeba mnie było zostawić w dżungli. Kurde, czym ty we mnie strzelasz?
A, jakimiś pociskami.
A ty masz farta, a ty masz farta, a ty masz farta, człowieku. A ty masz, człowieku, farta, a ty masz farta. Stary, a żeś mi skopał dupę. O kurde, jakimiś pociskami we mnie walisz? O, to ja ciebie też. Nie, to jest jakiś ten. A ja się tam widzę, gdzie ty jesteś.
A.
<laughs> Ty żygasz, a ja puszczam jakieś moce. Ja jestem jak Son Goku na prochach. Son Goku, o kame, hame, o, zestraj się. Kurde, stary, ale ja mam mało życia.
Już masz mało życia?
No. Jakiś bot jakimś chuj wie czym napierdala. Jaha. Ale cię teraz umrę cię. I kurde, ty napierdalałeś fikołki, a ja... No.
No kurde, no ciebie się nie da umrzeć chyba. No chodź tu, kurde.
A, w końcu.
Ahaha. Dosięgło cię długie ramię szaginości.
Prawie. Kogo?
Shaggy. O kurczę, już się tutaj naładowałem, stary. Już teraz wszyscy macie przejebane. Ja. Chodź tu, ty śmierdząca kreatura. Zajebie.
Idziesz tu?
No, gdzie pójdę? No jak kurczę, no. Zajebałem jakiegoś bota. Co, tylko raz tego można gówna użyć? To ja mam jakieś...
Gdzie ty jesteś?
Pod czwóreczkę mam jeszcze jakieś fajne gówno.
What the fuck, co to jest?
Ahahaha. Deszcz meteorytów, stary.
Stary, przeraziłem się.
Dziadziuś, dziadziuś, ale ty masz szpil. A ktoś dostał... Kogoś zdeptałem. O, dziś tutaj był dziadziuś. Patrzcie, dziadziuś. O ty. Deszczy, kapie. A kogoś rozbiegłem teraz. Jestem złym... I am bad jestem złym motherfuckerem.
Gdzie się kurna zrespiłem? What the fuck?
Teraz masz pierdol. A tam. Ale ci się przyfarciło. Ale was zapierdolę. Ja. I co, myślisz, że taki fajny jesteś? Aha.
Aaaa!
No, dosięgło cię długie ramię sprawiedliwości.
Ale to jest zbugowane, że możesz bić przez te.
Przecież widziałeś, że budynek rozwaliłem. Czekaj, mogę tam dobiec?
Gdzie ty chcesz biec?
Nie mogę ten.
I mnie zapierdzieliłeś.
Ha, zabiłem cię.
W końcu ci się udało. I teraz ty będziesz tym.
No.
Teraz ty będziesz tym brzydkim brzydalem.
Kto to jest teraz? What the fuck?
Gdzie jest ty bestio? O kurde. No to czemu ty się respisz?
Ej, co to jest?
O ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, jaki rage.
Chyba jesteś tym samym co ja byłem.
Tak?
Albo i nie.
No to jest inne.
O kurde, to aż jakieś pociski, stary.
What the fuck?
Aj, zdeptałeś mnie.
A to ty byłeś jednak.
No tak, to ja byłem. Okej, czekaj, czekaj, ale ty, czekaj, Mariusz, kurwa! Tak, i właśnie tak się bije, właśnie tak, moi drodzy, się bije Quenntera. O kurwa. <laughs> Jak się wam skończy magazynek, to jest do dupy, nie osanki.
A co to jest trójka?
User joined your channel. User left
What the fuck,
No to
your channel.
co to jest?
naciśnij, kurczę, ten. Naciśnij trójkę, to się przekonasz.
No właśnie już to klikłem.
U.
A to ty byłeś.
Gdzie? Tu? A to nie ja. <laughs> To inny.
A to ty. To Shaggy.
Spadaj! O kurwa. <laughs> A i cię po mordzie cię będę bił, po mordzie. Wstrętny ryju. <laughs>
Zabiłem kogoś przez przypadek.
Do dupy nie osanki. Nie mam ammunition. Gdzie ty brzydalu jesteś?
Chciałbyś wiedzieć.
I w dupala, i w dupala, o kurwa. <laughs> No i co, moi drodzy, to właśnie jest Nexon Zombies, jaki to jest tryb, jak się ten tryb dokładnie nazywa?
Ja? Quennter.
Ale jak się ten tryb nazywa tej gry?
To jest zombie boss albo coś w tym stylu.
Dobra, mniejsza o to, ale link do pobrania gry będziecie mieli w opisie, także będziecie mieli link do portalu Tube Games i oczywiście na kanał Quenntera. Zachęcam was do subskrybowania naszych kanałów, jak i lajkowania mojego fanpage'a, Quenntera też jeśli ma, a jeśli nie ma, to lajkujcie mój dwa razy. I ten. <laughs> I do zadawania mi pytań na Asku, tylko czekajcie, bo mi ten brzydal już do mnie idzie. O, jakie piruecik odpierdzieliłeś, stary, jak baletnica.
O kurde, już po balecie. No to co, moi drodzy.
O, to ty.
Trzymajcie się i do następnego filmiku. Oczywiście też komentujcie, jak wam się podobają takie akcje i jeśli chcecie, po prostu moi widzowie, napiszcie mi normalnie komentarz pod filmem, jeśli chcecie sobie ze mną coś zagrać, to wbijajcie, piszcie i będziemy sobie grali. Zaproponujcie jakąś fajną grę, na przykład na takiego CS-a. Wtedy będzie taka seria specjalnie, gramy z widzami. No to co? Trzymajcie się mocno i do następnego odcinka. Strzała!